Witam bardzo serdecznie w 23. odcinku naszej wielkiej kariery we Wiśle Kraków. W poprzednim odcinku w miesiącu lutym zanotowaliśmy dwie porażki, a także dwa zwycięstwa z najsłabszymi zespołami w Ekstraklasie, to jest Wisłą Płock i Chojniczanką Chojnice. Ale również, a może nawet przede wszystkim w Europa Conference League pokonaliśmy Steauę Bukareszt, tym samym awansując do kolejnej rundy, w której zmierzymy się z niemieckim Hoffenheim. W tabeli Ekstraklasy po 25 kolejkach jesteśmy na szóstym miejscu, tracąc 6 punktów do czwartej Lechii Gdańsk, a więc do miejsca, które chcąc nie chcąc stało się naszym celem na ten sezon. Miesięczny raport finansowy, kasa w klubie wciąż się zgadza, więc lecimy dalej. Hoffenheim ulega przedmeczowej gorączce. Przy tej okazji wypada doprecyzować kilka kwestii. Hoffenheim to maleńka wieś położona w Badenii-Wirtembergii, natomiast zespół TSG 1899 Hoffenheim rozgrywa swoje mecze w nieodległym miasteczku Sinsheim. Tak więc naszych 1600 kibiców uda się właśnie do tej niewielkiej 35-tysięcznej miejscowości, a nie do jeszcze mniejszej wioski Hoffenheim. Stąd też właśnie wziął się popularny przydomek zespołu Wieśniacy. Niech jednak nikt nie myśli, że to klub z peryferii wielkiego futbolu. Na dzień dzisiejszy dzięki potężnemu sponsorowi to absolutna czołówka Bundesligi. Już same wartości zawodników czy kontrakty płacowe mówią wiele o sile tego zespołu. Myślę, że określenie naszego starcia z drużyną TSG Hoffenheim mianem pojedynku Dawida z Goliatem nie byłoby na wyrost. Zarząd jest zadowolony ze stylu, w jakim prowadzimy zespół. Nota 4+. Atmosfera w szatni doskonała, poparcie dla menedżera bardzo dobre. Nie pozostaje więc nic innego jak wyruszyć na wielkie starcie z TSG 1899 Hoffenheim. Niestety nie mogliśmy zgłosić do rozgrywek naszego najnowszego nabytku, napastnika Dario Kolobaricia, ale pozostali zawodnicy zdrowi i do dyspozycji. 2 marca, godzina 17:45 i startujemy. Gospodarze w ustawieniu 4-3-3 na skrzydłach Skow, Brun Larsen, na szpicy Baumgartner. Nasi chłopcy w ustawieniu, które w Europie w przeciwieństwie do Ekstraklasy całkiem nieźle się sprawdza. Rzut wolny dla Hoffenheim, do piłki podchodzi Schow, uderzenie z mocną rotacją, ale Łukow sobie pięknie radzi. Rzut wolny dla gospodarzy, ponownie Skow, miękko w pole karne. Tutaj jest zamieszanie w naszym polu bramkowym, ale na szczęście Łukow ratuje piłkę. Drużyna Hoffenheim przedziera się tutaj prawym skrzydłem, Agu przy piłce ruszył do przodu, zatrzymał się, cofnął do Gojaka, ten centruje, Bruun Larsen z główki, ale nad poprzeczką. Pierwsze 45 minut to w naszym wykonaniu przysłowiowa obrona Częstochowy, ale jak na razie mamy szczęście. Zmasowane ataki na naszą bramkę przez drużynę gospodarzy nie przyniosły im gola, choć nasza zaciekła obrona została okupiona aż trzema żółtymi kartkami. Rzut wolny dla naszego zespołu na wysokości pola karnego Hoffenheim, ale fatalnie wyrzucony, bo gospodarze przejmują tą piłkę i rozpoczynają błyskawiczną kontrę swojego zespołu.
Baumgartner sunie na bramkę Łukowa, sam na sam strzela, Łukow na posterunku, wspaniale. Rzut wolny dla zespołu gospodarzy, Skow miękko w pole karne, Sobociński to wybija, Skow dopada do piłki, płaski mocny strzał obok słupka. 58 minuta i podwójna zmiana w naszym zespole. Martin Minczew zastąpiony przez Joe Yeboah, Tertius Malepe przez Nikolę Kuwejcia. Sobociński przy piłce podaje do Urosewicza, ten zagrywa do Kuwejcia, który rozgląda się, dostrzega na prawym skrzydle Yeboah. Yeboah w polu karnym mija zawodnika, strzela, ale Bauman na posterunku. Łukow rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim wykopem na połowę przeciwnika, ale tutaj piłkę zbierają zawodnicy Hoffenheim i powoli rozpoczynają konstruować atak pozycyjny. Skow przy piłce rusza w kierunku środka boiska, dostrzega na lewej stronie Santosza, ten wpada w pole karne i jest podcinany przez Wieteskę. Pytanie tylko, czy było to zagranie w obrębie pola karnego. Nie, nie ma karnego. Ale jest groźny rzut wolny. Nuno Santos w pole karne, miękko Sobociński wybija daleko poza nasze pole karne. Do bezpańskiej futbolówki dopada Podstrylow i pędzi w kierunku bramki gospodarzy. Ma pełno miejsca, ale jest tutaj podcięty. To jest faul, zaraz zobaczymy jaka kartka żółta. Rzut wolny Yeboah, ostro bita piłka na długi słupek, ale fatalnie, bo gospodarze wybijają to z pola karnego. Piłkę przejmuje Dabur i rozpoczyna kontrę swojego zespołu. Sunie w kierunku naszej bramki, jest już w pobliżu pola karnego, ależ Herz tu jak profesor. Gospodarze z kolejną szybką akcją ofensywną. Dabur przy piłce wycofał do Skowa, ten zagrywa do centrum. Musimy jak najszybciej zacieśnić szyki obronne naszego zespołu. Gojak przy piłce dostrzegł na lewej stronie Van Drongalena, ten strzela, piłka dostała delikatnej rotacji, przy samym słupku wpada. Łukow robił co mógł. No niestety, a więc w 81 minucie tracimy w końcu bramkę. To już nasza ostatnia rozpaczliwa zmiana. Ściągamy Bartosza Bidę, wprowadzamy silnego, dobrze grającego w powietrzu Sebastiana Musiolika. Doliczony czas gry i rzut wolny dla Hoffenheim, ale wybijamy to z naszego pola karnego. Czy to jest nasza ostatnia szansa? Ostatni zryw w tym meczu. Podstrielow prawą stroną podaje do Buksy. Buksa tutaj rusza, ale jest zaatakowany przez Van Drongalena. Utrzymał się przy piłce. Oleg Buksa, wrzutka miękko w pole karne. Podstrielow, ale Musiolika tutaj wyprzedził zawodnik gospodarzy. Niestety. Koniec. Przy ogromnej przewadze zespołu Hoffenheim przegrywamy tylko 1-0 po bramce straconej dopiero w 81 minucie spotkania. Możemy jednak zejść z murawy z podniesionymi głowami. Nasi chłopcy bowiem walczyli do upadłego, czego najlepszym dowodem jest aż 7 żółtych kartek. Umiejętności czysto piłkarskie były po prostu po stronie zespołu niemieckiego. Tak więc niestety nasza europejska przygoda w sezonie 2022-23 dobiegła końca. Podobnie zresztą jak i Legii Warszawa, która, co zaskakujące, przegrywa u siebie z 0-1 z CSKA Moskwa. Pomimo naszego odpadnięcia z Europa Conference League, myślę, że możemy być dumni z tego, co osiągnęliśmy w tym sezonie. Chyba nikt nie przypuszczał, że możemy dojść w tych rozgrywkach aż tak daleko, szczególnie biorąc pod uwagę już dość szczęśliwy awans do fazy grupowej po pamiętnych meczach z serbską Suboticą. Choć były i wielkie wiktorie, jak choćby ta w Atenach z AEK, To już jednak historia, teraz musimy się skupić na wywalczeniu przepustki do kolejnych rozgrywek europejskich w przyszłym sezonie. No cóż, w tym meczu olbrzymim umiejętnościom i doświadczeniu zawodników Hoffenheim mogliśmy przeciwstawić jedynie młodość, entuzjazm i wolę walki. Okazało się to za mało. I ostatnia nagroda za dotarcie do tej fazy Europa Conference League 1,5 miliona złotych. A tak przedstawia się komplet wyników tej rundy. Niespodzianek raczej nie było, faworyci zgodnie z planem przechodzą do kolejnego etapu. Jako że zakończyliśmy nasze zmagania na europejskim froncie, możemy skupić się już na Pucharze Polski oraz Ekstraklasie, w której właśnie będziemy podejmować na własnym stadionie Piasta Gliwice. Wygrywamy 1-0 po bramce debiutującego w naszym zespole Dario Kolobaricia. A przed nami już ćwierćfinał Pucharu Polski, w którym zmierzymy się na wyjeździe z Ruchem Chorzów. Jesteśmy oczywiście zdecydowanym faworytem tego spotkania i awans do półfinału to nasz obowiązek. Damy odpocząć w tym meczu naszym kilku podstawowym zawodnikom, jak Slobodan Urosewicz, Christian Hertz, Dimitri Podstrielow czy choćby Aleksander Buksa. Wszyscy oni rozpoczną na ławce rezerwowych, podobnie jak nasz najnowszy transfer Dario Kolobarić. 8 marca, godzina 19:30 i legendarny stadion przy ulicy Cichej. Gospodarze w ustawieniu 4-3-1-2, na ataku Duszkiewicz i Joachim. W naszej wyjściowej jedenastce m.in. zawodnicy często rezerwowi Hojo Kowalski, Podstawski czy Musiolik. Oczywiście nie lekceważymy tak zasłużonego klubu jak Ruch Chorzów, ale taki skład powinien nam zapewnić zwycięstwo. Podstawski przy piłce zagrywa szeroko do Wieteski, który rusza do przodu, jest już w polu karnym, zatrzymał się, ale wycofał do Podstawskiego, ten z powrotem do Wieteski, Wieteska centruje w pole karne, Bida mocno pod poprzeczkę i mamy już prowadzenie w czwartej minucie tego spotkania, a więc wszystko zgodnie z planem. Tyle, że ten plan realizowaliśmy tylko przez pierwsze 4 minuty tego spotkania, w pozostałej części meczu nie stwarzając większego zagrożenia pod bramką Ruchu. Nasz zespół jest przy piłce i próbujemy konstruować akcję ofensywną. Wieteska zagrywa do przodu do Yeboah, Yeboah zatrzymał się, wycofał do Wieteski. Ten centruje w pole karne, ale tutaj gospodarze wybijają piłkę, na lewej stronie zbierają Malepę, centra. Musiolik próbuje strzelić, tam się piłka od kogoś odbija, najprawdopodobniej tak, to jest bramka samobójcza. Tak więc mamy prowadzenie 2-0 i wypadałoby to przypieczętować trzecią bramką. Musiolik wycofuje do Malepę, ten zagrywa na wolne pole do Minczewa, Minczew dośrodkowuje, Bida tutaj nabiega na piłkę i praktycznie pakuje ją do pustej bramki z najbliższej odległości. A więc mamy to. Mamy 63. minutę tego spotkania i dokonujemy podwójnej zmiany. Joe Yeboah zostaje zastąpiony przez Kamila Wierzbickiego, Mateusz Wieteska przez Dawida Szota. Rzut wolny dla zespołu gospodarzy, którzy szukają pierwszego trafienia w tym meczu. Skorski do Brzęczka, Gądek w posiadaniu piłki zagrywa prostopadle w pole karne. Joachim, stuprocentowa sytuacja, ale piękna parada Łukowa. 87. minuta meczu i wyczerpany Martin Minczew opuszcza boisko, w jego miejsce Dimitri Podstrielow.
Kuwejt zagrywa długą piłkę na prawą stronę, ale gospodarze przechwytują to podanie. Duszkiewicz ładnie tutaj opanował, strzela potężnie. Łukow to obronił i Sobociński wybija z pustej bramki. Koniec, wygrywamy wysoko, bo 3-0, choć nie było to spotkanie tak jednostronne, jak wskazywałby na to wynik. Ruch Chorzów zostawił serca na boisku, zabrakło trochę szczęścia. Niewątpliwie jednak dla tej drużyny na dzień dzisiejszy ćwierćfinał Pucharu Polski to sukces. Po wyeliminowaniu zasłużonego dla polskiej piłki, choć obecnie w głębokim kryzysie Ruchu Chorzów, czekamy na kolejnego rywala w półfinale, którym może być Arka Gdynia, Lechia Gdańsk lub Legia Warszawa. Niewątpliwie najbardziej pożądanym rywalem byłaby teoretycznie najsłabsza pierwszoligowa Arka, ale jak będzie, zobaczymy po losowaniu. Tymczasem wracamy już do Ekstraklasy, bo przed nami najtrudniejszy mecz w sezonie ligowym. Wyjazd do aktualnego mistrza Polski Lecha Poznań. Nie ma się co łudzić, zdecydowanym faworytem tego spotkania są oczywiście gospodarze. Zarówno my, jak i Lech możemy liczyć na wszystkich zawodników, tak więc teoretycznie zobaczymy najmocniejsze jedenastki. 11 marca, godzina 17:30. Startujemy. Lech w ustawieniu 4-2-3-1, ofensywne trio Plavsic, Ramirez, Sykora, przed nimi Malec. U nas w wyjściowym składzie na ataku duet Bida-Buksa, choć niewątpliwie swoją szansę otrzyma również Dario Kolobarić. W tabeli Lech Poznań jest niekwestionowanym liderem, mając aż 7 punktów przewagi nad drugą Legią Warszawa. Kunde z piłką schodzi do środka boiska, zagrywa do Brleka, otrzymuje powrotne podanie, zatrzymał akcję, rozgląda się, posyła piłkę na prawe skrzydło do Sykora, ale tu Urosowicz walczy, mimo wszystko dostaje piłkę Ramirez, mija naszych zawodników, strzela mocno pod poprzeczkę i Łukow jest w tym momencie bezradny i mamy 1-0. Łukow rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim wykopem na połowę przeciwnika, ale tutaj Edgar zgrywa prosto piłkę pod nogi Malca, ten zatrzymuje akcję, rozejrzał się, zagrywa na lewą stronę do Plavsicia, ten mija naszego zawodnika, strzela płaski, mocny strzał po ziemi. Łukow miał piłkę na ręce, ale ta niestety wpada do bramki. No cóż, powiedzieć, że nie istnieliśmy w pierwszej połowie, to jak nic nie powiedzieć. Byliśmy absolutnie tłem dla Lecha Poznań, który w pełni zasłużenie prowadzi 2-0. Już w przerwie dokonujemy podwójnej zmiany. Jak można było się domyśleć, na ataku Olka Buksę zastąpi Dario Kolobarić, natomiast na prawym skrzydle Martina Minczewa zastąpi Joe Yeboah. Yeboah zagrywa długą piłkę do Bidy, ale tutaj podanie jest przecięte przez zespół gospodarzy. Malec zgrywa do Plavsicia. Ponownie Malec przy piłce zagrywa do Kunde. Ten dostrzega na lewej stronie Oliwana, który zatrzymuje piłkę na linii końcowej boiska. Nieprawdopodobne, dośrodkowuje, a tutaj Kunde w tym samym zamieszaniu pakuje nam piłkę do bramki z najbliższej odległości. 3-0 i rzut wolny dla Lecha. Ostro bita piłka przez Ramireza w nasze pole karne, ale tutaj wybijamy, dopada do niej Podstrielow i posyła dalekie podanie do przodu do Kolobaricia. Kolobarić urwał się tutaj kryjącemu obrońcy, wpada w pole karne, strzela, ale niestety po rękach bramkarza. 60. minuta meczu i robimy ostatnią naszą zmianę. Christian Hertz grający z żółtą kartką zostaje zastąpiony przez Tomasa Podstawskiego.
Rzut wolny dla Lecha, Ramirez podchodzi do piłki, mocne uderzenie z dużą rotacją, ale Łukow sobie radzi i wybijamy to. Łukow rozpoczyna szybką kontrę naszego zespołu, podaje do Yeboah, ten zagrywa długie podanie na wolne pole do Kolobaricia, jest już w polu karnym, strzela, ale ponownie na jego drodze staje bramkarz Lecha, no niewiarygodne. Rzut wolny dla naszego zespołu, Yeboah centruje piłkę w pole karne, ale rozlega się gwizdek, chyba któryś z naszych zawodników był faulowany, jest weryfikacja, zaraz sprawdzimy. Tak jest, jest decyzja, jedenastka. Do piłki na 11 metrze podchodzi Wieteska, uderza mocno pewnie i mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Dopiero z rzutu karnego niestety. Czerwiński przy piłce podaje do Kunde, ten zagrywa do przodu na prawą stronę do Plavsicia, ten rozpędzony schodzi tutaj do środka boiska, jest już przy polu karnym, prostopadła piłka, Kozak, ale zablokowany. Koniec, wynik 3-1 w pełni oddaje przebieg tego spotkania. Nie potrafiliśmy stworzyć większego zagrożenia pod bramką przeciwnika, a jedne z niewielu dogodnych sytuacji zmarnował m.in. Dario Kolobarić. Po tej kolejce jesteśmy bez punktów i do czwartego Piasta Gliwice tracimy 4 oczka. Wisła Lech pokaz bezsilności, a innymi słowy mistrz Polski pokazał nam nasze miejsce w szeregu. Tymczasem poznaliśmy naszego rywala w półfinale Pucharu Polski, w którym zmierzymy się na własnym stadionie z Lechią Gdańsk. Biorąc pod uwagę naszą fatalną dyspozycję w Ekstraklasie, niewykluczone, że naprawdę tylko zwycięstwo w Pucharze Polski zapewni nam przepustkę w przyszłym sezonie do europejskich rozgrywek. Dlatego presja jest olbrzymia, jak będzie, zobaczymy. Na razie jednak wracamy do rywalizacji w Ekstraklasie, bo przed nami pojedynek z poznańską Wartą. Jesteśmy zdecydowanym faworytem i jeżeli jeszcze myślimy poważnie o czwartym miejscu w lidze, to tu muszą być 3 punkty. Nie zagramy w optymalnym składzie, ponieważ za kartki zawieszony został Christian Herz, ale nawet brak takiego zawodnika nie powinien przeszkodzić nam w sięgnięciu po zwycięstwo. 18 marca, godzina 15. No i cóż, do boju, Wisełko. Kuwejć przy piłce, zagrywa do tyłu do Malepe, ponownie Kuwejć rozgląda się na prawe skrzydło do Wieteski. Minczew rozpoczyna tutaj rajd w kierunku środka boiska, zagrywa prostopadłą piłkę do Podstylowa, a ten sam na sam przy krótkim słupku i obejmujemy prowadzenie już w 5. minucie, a więc wszystko zgodnie z planem. Wieteska wyrzuca piłkę z autu do Minczewa, ten zgrywa wycofanie, Kuwejć, dośrodkowanie, Buksa z główki uderza w poprzeczkę i goście ratują sytuację. Doliczony czas gry pierwszej połowy i kontuzjowanego Bartosza Bidę zmienia Dario Kolobarić. To już 49. minuta, ale sędzia wciąż nie gwizdże zakończenia pierwszej połowy. Wieteska przy piłce centruje w pole karne, Buksa tutaj dosięgnął piłki główką, strzela bardzo mocno przy słupku, bramkarz absolutnie tutaj był bezradny i mamy wynik już 2-0. Koniec pierwszej połowy, mamy dwubramkowe prowadzenie i w pełni kontrolujemy przebieg tego spotkania. Łukow rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim, wysokim wykopem. Minczew tutaj zgrywa idealnie na wolne pole do Kolobaricia. Ten rozpędzony wpada, strzela idealnie z ostrego kąta przy asyście jeszcze obrońcy i mamy prowadzenie 3-0. Rzut wolny w naszej strefie obronnej. Urosewicz podaje do Sobocińskiego, otrzymuje zwrotne podanie. Urosewicz zagranie w poprzek boiska, fatalna decyzja. Goście przejmują piłkę, Kamiński sam na sam z bramkarzem, ale strzela obok bramki.
79. minuta meczu i zmęczonego Dimitri Podstrielowa zastępuje Joe Yeboah. 83. minuta i z boiska schodzi Martin Minczew, w jego miejsce Sebastian Musiolik. Koniec, nasze pewne wysokie zwycięstwo 3-0, ale w tym meczu innego scenariusza nawet nie braliśmy pod uwagę. Dopisujemy sobie 3 punkty za zwycięstwo i do czwartego Piasta Gliwice tracimy już tylko jedno oczko. Najważniejsze, żeby po tej wygranej nastąpiły równie dobre kolejne wyniki, które mogą nam zapewnić miejsce w pierwszej czwórce na koniec sezonu. Mamy 23 marca i oto coroczny nabór kandydatów na juniorów. Jednak już pierwsza ocena potencjału tych chłopców sugeruje, że nie będziemy tu mieli do czynienia z przyszłymi gwiazdami futbolu. 16-letni bramkarz Radosław Piszczek, jest determinacja, kilka niezłych parametrów, charakter zrównoważony, może coś z niego będzie. 15-letni ofensywny pomocnik Daniel Stawski, wysoka determinacja, niezła szybkość, no cóż, czas pokaże. 16-letni środkowy pomocnik Antoni Pytlik, wysoka determinacja, ale i błyskotliwość podania czy technika. Charakter dosyć profesjonalny, chyba najbardziej perspektywiczny. Podczas treningu ulega kontuzji Christian Hertz, pauza aż do 3 tygodni. Do kontuzjowanego Christiana Hertza dołącza niestety Joe Yeboah ze skręconym kolanem, niezdolny do gry 2 tygodnie. Marzec to przede wszystkim nasza porażka z drużyną Hoffenheim, która kończy naszą wspaniałą przygodę w Europa Conference League. Zwycięstwo w ćwierćfinale Pucharu Polski, a także 2 zwycięstwa i porażka w Ekstraklasie. Które to wyniki po 28 kolejkach, czyli już na ostatniej prostej, dają nam 5. miejsce w tabeli ze stratą 1 punktu do czwartego Piasta Gliwice. To wszystko na dziś i serdecznie zapraszam do kolejnego odcinka, w którym zagramy w półfinale Pucharu Polski, a także finiszować będziemy w Ekstraklasie, oby w pierwszej czwórce. Zostaw suba i łapę w górę, jeśli się podobało. Pozdrawiam, cześć!